Co się stało? Zjedz coś.
Mamo, nie jestem głodny. Uderzyłem się w skrzynkę.
Skrzynkę? Zupy zjedz talerz gorącej, pomidorowa, przynajmniej dobra.
Mamo, nie chcę zupy na listy, chcę z mamą porozmawiać.
Na listy możesz rozmawiać i jeść.
Mamo, nie chcę jeść, nie dokończyłem dziś lekcji, mamo.
Dokończysz kiedy indziej, zjesz. Jak nie dokończyłeś?
Bo pierdzieli.
Nie mów tak.
Prykali.
Nie mogłeś im czegoś powiedzieć?
Co powiedzieć? Komu?
Ja bym im powiedziała.
Mama ma na wszystko recepty, z którymi człowiek nie wie, co ma robić. Po każdej radzie mamy czuję się jeszcze gorzej. Wyszedłem dziś w środku z lekcji.
Taka praca dobra.
Zła.
Lubisz ją.
Nienawidzę.
Gdybyś nie odszedł z uczelni, już byłbyś profesorem.
Nie byłbym naukowcem.
Więc nie wiem, jak ci pomóc. Jedz, może mało soli.
Muszę odpocząć, mamo. Odpocząć na dobre.
Jasne, że odpocząć.
Mama mnie wcale nie słucha.
Oczywiście, że słucham odpocząć. Możesz teraz.
Właśnie o to chodzi, że nie mogę, bo nie potrafię odpoczywać.
To już nie wiem. Albo pieprzu trochę. Pieprz niedobrze na nerki.
Jestem taki zmęczony.
Jasne, że zmęczony. Połóż się trochę. Czym jesteś zmęczony znowu?
Wszystkim. Sobą, życiem.
Życiem? Jesteś młodym człowiekiem jeszcze.
Mam czterdzieści dziewięć lat. Siedem razy siedem.
czterdzieści dziewięć lat. Ja mam siedemdziesiąt lat. dziesięć razy siedem. Całe życie masz jeszcze przed tobą. Gdybym ja miała życie przed sobą.
No, mama już miała życie przed sobą. Też nie będę miał dwóch żyć.
Zupa ci wystygnie. Musisz je tak skrobać, bo jest zmarznięte, się lepiej rozsmaruje.
Dobrze, mamo, skrobię. Zawsze skrobię i zawsze słyszę, że trzeba skrobać. Ja już tego nie mogę słuchać.
Chciałam tylko powiedzieć, że trzeba skrobać, bo zmarznięte. Zrób sobie górne światło.
Mamo, robię sobie takie, jakie potrzebuję.
Ale mnie to nie przeszkadza.
Ale tu chodzi o mnie, nie o mamę. Dziesięć tysięcy razy powtarzałem mamie, że nienawidzę górnych świateł.
Pierwsze słyszę.
Bo mnie mama nigdy nie słucha.
Zawsze ciebie słucham.
Nigdy. Mam wrażenie, że ani jednego zdania, które przez całe życie, słowa jednego, kiedykolwiek nie słuchała mama mojego.
Odkaziłeś to chociaż? Jedz ci zupa stygnie.
Tak, tak, neomycyną. Zupa. Zupa. Zupa.